Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, wiecznie niezmienni. PS 124, 1. Umocnij swoje serce w Panu i nie smuć się, nie zniechęcaj się. Uspokój swoje serce, czekaj na Pana, który wie wszystko. Bóg jest Panem wszystkiego i zawsze ma dla ciebie to, co najlepsze. Oddaj swoje problemy i lęki w ręce Boga i pozwól Mu działać. Wszystko współdziała dla dobra tych, którzy kochają Boga. Nigdy więcej cierpienia za to, o co prosiłeś Boga, a co jeszcze się nie wydarzyło. Zaufaj Jego boskiej opatrzności. Bóg jest kochającym Ojcem, który pozwala nam na to, co naprawdę przynosi nam szczęście i pokój. Bóg wzywa cię dzisiaj, abyś był człowiekiem wiary, który ufa, który nie rezygnuje z marzeń i który potrafi czekać na Jego obietnice. Czekanie na Boga nie jest oznaką lenistwa, nieostrożności czy uległości, to świadomość, że On jest Panem wszystkiego, że ma odpowiedni czas na dokonanie wszystkiego. Nie poddawajcie się w walce, uczcie się żyć zgodnie z wolą Bożą. Twoje oczekiwanie nie jest puste. Bóg cię kocha i sprawi, że zwyciężysz. Poświęć Bogu cały swój niepokój, poproś o łaskę mądrości i równowagi, aby dobrze radzić sobie z sytuacjami. Nie ustawajcie w wytrwaniu w modlitwie i miłości, aby płomień wiary pozostał zapalony. Bóg jest wierny. Napisz w komentarzu: Panie, wierzę, ale przymnóż mi wiary. Zjednoczmy się i pomóżmy każdemu, kto potrzebuje słowa inspiracji, aby się nie zniechęciło. Podzielmy się nim z tymi, którzy również potrzebują pamiętać o miłości i obietnicach naszego Pana. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny z łaskami Bożymi. Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.